Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Ja oczywiście bardzo dziękuję przedstawicielom Komisji Europejskiej za przedstawione informacje dotyczące walki z afrykańskim pomorem świń. Oczywiście te doświadczenia, które, które ma Komisja, w szczególności Dyrekcja do Spraw Zdrowia, są niezwykle interesujące nas wszystkich. Natomiast no jakby trochę z niepokojem o, o, obserwuję taką jednolitą strategię walki z A S F w sytuacji, kiedy potrzebne jest no, bardzo wyraźnie zróżnicowanie tej strategii. Ja dysponuję tutaj danymi z lat dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i chciałbym na podstawie tych danych podkreślić, że odsetek przypadków w gospodarstwach małych do dziesięciu sztuk to jest w skali całej Unii Europejskiej to jest zero przecinek trzy dziesiątych procent, tych troszeczkę większych od dziesięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk jeden przecinek sześć procent, natomiast w gospodarstwach dużych powyżej tysiąca sztuk to jest trzy i osiem dziesiątych procent. Jeżeli chodzi o straty, to w tych gospodarstwach małych dotyczy to dziesięciu tysięcy sztuk, w tych średnich trzy i sześć dziesiątych tysiąca sztuk, a w tych powyżej tysiąca sztuk to jest jeden i jeden dziesiątych miliona, miliona sztuk. To oznacza gigantyczne koszty utylizacji. Przywołany był parę razy mój kraj Polska, także dane. Małe gospodarstwa zero przecinek dwie dziesiąte procent zakażeń, te średnie dziesięć, od dziesięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk zero przecinek trzy dziesiąte procent, duże powyżej tysiąca sztuk trzy i jeden dziesiąte procent. Utylizacja w małych gospodarstwach w Polsce czterysta siedemdziesiąt pięć sztuk, w tych średnich sześć tysięcy sztuk, w tych dużych powyżej stu tysięcy sztuk. Podaję te dane nie dlatego, żeby tu epatować państwa tymi informacjami, ale po to, żeby uzmysłowić Dyrekcji Generalnej do Spraw Zdrowia, że musi być zróżnicowanie strategii walki z A S F-em w zależności od wielkości gospodarstwa i wielkości hodowli. Jeżeli rzeczywiście w dużych gospodarstwach powyżej tysiąca sztuk te straty są tak gigantyczne, to trzeba się zastanowić, czy gospodarstwa małe powinny stosować tę samą strategię walki z A S F-em, jak te gospodarstwa wielkie, wielkie. I pod rozwagę panom dyrektorom zostawiam właśnie te dane, które zaprezentowałem. Dziękuję bardzo.